Witam w Altab Akademii. W tym odcinku zaprezentuję Państwu bezpośrednie połączenie między zapisem księgowym a fakturą sprzedaży. W tym celu otwieram zlecenie sprzedaży, a następnie kopiuję je do faktury. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy widoczna jest opcja Podgląd zapisu księgowego. Wybieram ją. W widocznym podglądzie możemy sprawdzić przypisanie kont oraz wartości zapisu księgowego jeszcze przed dodaniem faktury do systemu SAP Business One. Jeżeli dane są zgodne, zamykam podgląd oraz dodaję fakturę. Kolejną z możliwości jest sprawdzenie dokumentu źródłowego bezpośrednio z zapisu księgowego. W tym celu otwieram zapis, a następnie za pomocą strzałki przechodzę do dokumentu źródłowego, w tym przypadku faktury sprzedaży. Takie rozwiązanie daje nam możliwość kontroli krzyżowej transakcji zarówno przed, jak i po dodaniu dokumentów do systemu SAP.